Nazywam się Natalia Cieślak, studiuję oceanografię na Uniwersytecie Gdańskim. Oprowadzę Was dzisiaj po sali Wodne Zwierzęta Świata znajdującej się w Akwarium Gdyńskim.
Szysznik japoński żyje pośród raf kolalowych oraz skalnych. Szuka w nich schronienia pod półkami skalnymi i w jaskiniach. Poluje nocą, podczas czego wykorzystuje swoją zdolność do bioluminescencji, aby zwabić zdobycz do swojej kryjówki. Rekin epoletowy za szczelinami skrzelowymi po obu stronach głowy posiada widoczne duże czarne okręgi obramowane na biało, co jest jego cechą charakterystyczną. Młode rodzą się z czarnymi paskami, które z czasem przekształcają się w kropki. Mimo że może pływać, to głównie kroczy po dnie, używając do tego płetw piersiowych i brzusznych. Patelnica niebieskoplama posiada charakterystyczne niebieskie kropki na grzbiecie oraz niebieskie pasy na ogonie. Na końcu ogona znajdują się dwa kolce jadowe służące do obrony. Jad patelnicy niebieskoplamej nie jest śmiertelny dla ludzi, ale jej ukłucie powoduje silny ból. Langusta pospolita jest gatunkiem skorupiaka. Żyje tylko w czystych wodach, dlatego jej obecność świadczy o niskim stopniu zanieczyszczenia środowiska. Prowadzi nocny tryb życia, wtedy wyrusza na łowy, a żywi się drobnymi zwierzętami, małżami oraz ślimakami. Pokarm pobiera przy pomocy szczękonóżek. Ciekawostką jest wykorzystywanie przez nią swoich długich czułek. Wydaje nimi specyficzne trzaskające dźwięki, odstraszając w ten sposób przeciwników, ale też w ten sam sposób w okresie godowym poszukuje partnera. Rekin bambusowy jest stosunkowo małym rekinem. Może osiągać do 1 metra długości. Zamieszkuje dna w okolicach raf koralowych. Prowadzi nocny tryb życia. Żywi się małymi skorupiakami i rybami. Rzekomo może przeżyć do 12 godzin bez wody. Lucjan kaszmirski zamieszkuje wody Oceanu Indyjskiego i Atlantyku. Odżywia się mniejszymi rybami, skorupiakami, małymi głowonogami oraz czasem nawet glonami. Cesje żółtoogonowe żyją w wodach Indo-Pacyfiku na głębokościach nie przekraczających 60 metrów. Odżywiają się zooplanktonem. Na większych głębokościach, około 30 metrów, tworzą duże ławice. Złotawki to szybko pływające ryby, przez co są dobrymi łowcami. Żerują na mniejszych rybach, mięczakach i skorupiakach. Młode zachowują się podobnie do ryb pilotów. Towarzyszą dużym zwierzętom morskim, takim jak rekiny. Hajduczki zasiedlają rafy koralowe zarówno morskie, jak i w lagunach. Lubią chować się w szczelinach i małych jaskiniach. Prowadzą nocny tryb życia, żywią się głównie planktonem.
Mureny. Ryby występujące w wodach tropikalnych i subtropikalnych. Zasiedlają płytkie wody z dnem pokrytym skałami lub rafami koralowymi, gdzie znajdują kryjówkę w dziurach i szczelinach. Niektóre gatunki muren żyją jednak na dnie piaszczystym lub mulistym do głębokości 500 metrów. Ich ciało jest wydłużone, muskularne, bocznie spłaszczone oraz pozbawione łusek, a skóra gładka pokryta ochronnym śluzem. Mają duże, szeroko rozwarte paszcze oraz ostre zęby służące do rozdzielania mięsa i chwytania śliskich pokarmów. Podczas odżywiania mureny wysuwają szczęki do jamy ustnej, gdzie chwytają ofiarę i transportują ją do przełyku. Są one jedynymi znanymi zwierzętami, które wykorzystują szczęki gardłowe do aktywnego chwytania i krępowania ofiary w ten sposób. Wobegong – rekin dywanowy zasiedlający wody zachodniego Pacyfiku. Jest to nieduży rekin, który może dorastać do 1 metra długości. Jest on związany z rafami koralowymi. Prowadzi nocny tryb życia. Posiada charakterystyczne wyrostki na głowie przypominające brodę. Ubarwienie zapewnia im doskonały kamuflaż, który dodatkowo jest wspomagany przez umiejętności zmiany kolorystyki ciała w przeciągu kilku dni. Jest drapieżnikiem zasadzkowym. Ukrywa się pośród skał oraz raf i łapie mniejsze ryby, które podpłyną zbyt blisko. Kostera rogata występuje w pobliżu raf koralowych Indo-Pacyfiku. Posiada pancerz złożony z wielokątnych płytek kostnych, który nadaje jej charakterystyczny pudełkowaty kształt. Poprzez ruch płetw piersiowych i odbytowych kostery tworzą wiry wokół ciała, co skutkuje specyficznym samokorygującym ruchem pływackim. Cechą charakterystyczną kostery są cztery rogi. Dwa wyrastają z głowy i skierowane są do przodu, zaś pozostałe dwa wyrastają w pobliżu płetwy odbytowej i skierowane są do dołu. Złamane rogi mają zdolność do regeneracji, odrastają w ciągu kilku miesięcy. Rogatnica Picasso ma niezwykłe ubarwienie, które wraz z kształtem przypominają postaci z dzieł Picassa, stąd też nazwa gatunku. Arotron cytrynowy należy do rodziny rozdymkowatych. Wystraszony może napełnić swoje ciało wodą lub powietrzem i powiększyć swoją objętość, by wykazać swoją przewagę nad zagrożeniem. Jego ciało skrywa truciznę zwaną tetrodoksyną, która jest śmiertelnie niebezpieczna. Łuski najeżki przekształcone są w kolce i ułożone wzdłuż ciała. W momencie, gdy poczuje się zagrożona, napompowuje swoje ciało, połykając wodę. Uzyskuje w ten sposób większą objętość, dodatkowo podnosi kolce, co ma za zadanie zniechęcić drapieżnika do ataku. Powłoka jej ciała jest bardzo elastyczna, umożliwiając ekspansję ciała nawet o 40% w stosunku do pierwotnego rozmiaru.
Rogatek australijski ma zdolność jedzenia i oddychania w tym samym momencie. Jego cechą charakterystyczną są zęby umieszczone w dużej, tępo zakończonej głowie. Przednie zęby są małe, ostre i spiczaste, podczas gdy tylne zęby są płaskie i tępe. Służą one do podtrzymywania, łapania, a następnie miażdżenia i mielenia skorup mięczaków i szkarłupni. Rogatek kalifornijski jest aktywny nocą. W ciągu dnia pozostaje w bezruchu, ukryty wśród szczelin skalnych, w jaskiniach lub grubych matach roślin. Po zmroku rozpoczyna swoją wędrówkę w poszukiwaniu pokarmu. Szkaradnice, jedne z najbardziej jadowitych zwierząt świata. Posiadają duże zdolności upodabniania się do otoczenia, tzw. mimetyzm. Kolor skóry oraz nierówna skalista struktura pomagają kamuflować się pomiędzy skałami i koralowcami. Triakis prowadzi nocny tryb życia, zaś w ciągu dnia szuka kryjówek. W dużej mierze jest samotnikiem, jednak czasami odpoczywa w grupach liczących kilka osobników, niekiedy leżących jeden na drugim. Szpadelek monodaktylus to ryba ławicowa. Ciało ma wysokie, bocznie spłaszczone, srebrzyste z dwiema czarnymi poprzecznymi pręgami. Ciało plataksa pospolitego jest bardzo cienkie i kształtem przypomina dysk. Ogon jest w kształcie wachlarza i stanowi około 20% długości korpusu. Młode spotykamy pojedynczo lub w małych grupach wśród lasów namorzynowych lub w osłoniętych lagunach. Dorosłe osobniki częściej występują w wodach otwartych i największej głębokości. Rozgwiazdy to przedstawiciele szkarłupni, które charakteryzują się spłaszczonym grzbietobrzusznie ciałem w kształcie gwiazdy. Znanych jest ponad 2000 gatunków rozgwiazd zamieszkujących dna wszystkich oceanów świata, od tropików po zimne wody polarne. Ich siedliska obejmują rafy koralowe, skaliste wybrzeża, obszary pływowe, podłoże błotniste i piaszczyste, obszary porośnięte roślinnością oraz dno głębinowe do głębokości co najmniej 6000 metrów. Mają znaczenie w zachowaniu różnorodności gatunkowej strefy dennej poprzez wyjadanie np. małży lub glonów. Karmazyny żółtawe żyją w grupach, mają tendencję do gromadzenia się w pobliżu dużych formacji skalnych. Młode osobniki żywią się małymi skorupiakami jak larwy kryla oraz widłonogami, podczas gdy dorosłe krylem i małymi rybami. Oxylebius pictus żyje w północno-wschodnim Pacyfiku. Może osiągać do 25 cm długości. Okazy, głównie młode, czasami chronią się przed większymi drapieżnikami, żyjąc pośród macek ukwiałów.
Rozgwiazda słonecznikowa to jedna z największych i najcięższych rozgwiazd na świecie. Maksymalna rozpiętość jej ramion wynosi około 1 metra, zaś waga dochodzi do 5 kg. Jest ona również rekordzistką w liczbie ramion. Ma ich od 16 do 24, podczas gdy większość rozgwiazd ma ich od 5 do 14. Jest ona również najszybszą spośród rozgwiazd. Może poruszać się z prędkością 3 metrów na minutę i pokonywać dystans co najmniej 3 km. Ukwiały są zwierzętami osiadłymi. Wszystkie żyją pojedynczo, najczęściej przytwierdzone do podłoża, po którym mogą się przesuwać. To drapieżniki. Obezwładniają ofiarę parzydełkami i wciągają czułkami do otworu gębowego lub ruchami rzęsek napędzają do niej plankton. Mogą żyć w symbiozie z zooksantelami, rakami pustelnikami lub rybami takimi jak błazenki. Skrzydlica ognista występuje na dnie twardym na obrzeżach raf i lagun. Aktywność wykazuje głównie nocą, w ciągu dnia zazwyczaj się ukrywa. Po spożyciu dużej ilości posiłku jej żołądek może powiększyć się nawet 30-krotnie, dzięki temu jest ona zdolna do wielotygodniowej głodówki. Jej jad zawiera w sobie neurotoksynę, która w przypadku ukłucia człowieka może doprowadzić do jego śmierci. Jest to gatunek poławiany komercyjnie. Spożywa się go po usunięciu płetw z trucizną, mięso jest bardzo delikatne. Lisogłów to ryba dorastająca do 25 cm długości, z charakterystycznym żółto-szarym ubarwieniem i specyficzną czarną przepaską na oczach. Wyposażona jest w kolce jadowe na płetwach. Lisogłowy żywią się głównie algami i zooplanktonem, czasami podskubują korale. Zebrasoma żółta zamieszkuje obszary bogato porośnięte koralowcami oraz laguny na obrzeżach raf. Żywi się głównie glonami porastającymi koralowce oraz dno morskie. Ma w zwyczaju oczyszczać skorupy żółwi z porastających je glonów. Pokolec królewski. Jego charakterystyczną cechą jest ubarwienie. Posiada niebieski korpus z czarnym grzbietem oraz żółtymi płetwami. Jest on bardzo ważnym mieszkańcem raf, ponieważ oczyszcza koralowce z porastających je glonów, tym samym utrzymując je w dobrej kondycji. Najczęściej żyje w parach lub tworzy małe grupy liczące od 8 do 14 osobników.